Siemanko, dzisiaj nietypowy vlog, bo zwiedzam folkowe przystanki. Jest ich 14. Chyba są jedyne takie to przystanki w Polsce, więc chciałbym je pokazać. Są w powiecie poddębickim oraz jeden jest oddalony od Poddębic o prawie 50 km, bo w okolicach Strykowa. Wszystkie zresztą zobaczycie, miejscowości będę opowiadał. Myślę, że warto taką wycieczkę zrobić. Pogoda mi dopisała, bo jest dzisiaj prawie 20 stopni, więc zostawcie łapkę w górę. Miejscowości Chropy. Mam takie powiedzenie, bo miałem kiedyś znajomego z Chrop. Bańkę ropy i na chropy. Na wszystkich przystankach są opisy takie jak tutaj. Ten nazywa się Na Pastwisku. Autor główny to, jak widzicie, był Stanisław Witkiewicz. No ale przeniesiono go na przystanek we wsi Chropy, obok Ochotniczej Straży Pożarnej w Chropach. No tam pani patrzy, więc z tyłu boisko, więc idziemy dalej. Kolejny przystanek jest to Sędów. Tutaj mamy kobietę z kurą i poczta. Ławeczka, trochę liści, o, z kukurydzy zostało. Również jest opis. Tutaj Jacek Malczewski to narysował ten obraz pierwotnie. No i tak wygląda przystanek. Kolejny przystanek w Brudnowie. Są to tak zwane bociany. Tak się nazywa to dzieło. Ten obraz tego pana z tym chłopcem patrzących na bociany widziałem w swoim życiu 25 lat temu. 25 lat temu jakoś tak pierwszy raz. I też mamy informację, przystanek zadbany. Józef Chełmoński narysował ten obraz. I teraz możemy go podziwiać na przystanku w Brudnowie. Teraz znajdujemy się w Kołowie. Mamy tutaj przystanek, który przedstawia obraz żniwa. Zresztą sami widzicie, że żniwa są. I tak jak na każdym informacja, Włodzimierz Przerwa Tetmajer malował taki. Teraz znajdujemy się w Górze Wałbrzychowskiej. Mamy przystanek Chłopi. I taki stoliczek jeszcze tutaj jest. I to, co zauważyłem, w innych przystankach nie było, że promują łódzkie. Ja nie promuję łódzkiego, ja promuję całą Polskę. Łódzkie mi nie płaci. Też mamy tabliczkę z informacjami. A tutaj już nic nie mamy. Kamienie. Oj, no naprawy troszeczkę ten dach. Jesteśmy na kolejnym przystanku. W miejscowości Jeżew, gmina Zadzim. Mamy tutaj portret Józia, słoneczniki.
Jak widzimy, Stanisław Wyspiański. Oczywiście te tutaj na <laughs> przystankach malował ktoś inny, tak, ale główny obraz, który był malowany, to przez Stanisława Wyspiańskiego, czy tam innych malarzy, których wymieniłem. No pewnie tutaj ludzie śmieci wyrzucali, bo jest zakaz wyrzucania śmieci. A tutaj mamy słoneczniki. I kosz nawet pomalowany. No. Z drugiej strony coś będziemy mieli? Z drugiej strony nic nie mamy. Znajdujemy się teraz w Rudzie Jeżewskiej. Mamy tutaj przystanek pod nazwą Ojczyzna. I widzimy, że jest zniszczony. Twarz tutaj porysowana kobiety. Dziecka na włosach. Więc tak to wygląda. Plus nie ma tutaj tego informacji. Została oderwana cała ta informacja, kto był malarzem, kto współcześnie tutaj namalował to. No i w środku przystanek to jeden wielki syf. Coś dla kota, jakieś śmieci, więc a może ktoś tu nawet sobie nocuje. Kocham Kubę. Tak więc, jak widzicie, no Ruda Jeżewska, ludzie tutaj się nie spisali i przystanek niszczą, demolują. A teraz jesteśmy na przystanku, który odpowiada za tą porę roku, czyli wiosnę. Jest to wiosna, miejscowość Pudłówek. I tutaj też nie mamy informacji, ktoś się nie bał i zepsuł. Ale jak tutaj widzimy, obraz jest raczej cały. Nie obraz, graffiti można to powiedzieć. Tu ktoś jakąś kupę czy coś. Oj, ludzie, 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 coś takiego ubrudzonego. Nie wiem, czy to z kałuży poleciało. I tak to wygląda. Pani wiosna. Tak jak widzimy, Pudłówek ma dwa przystanki. Tutaj mamy folkorg sieradzki. Wiele bardziej zadbany. Fajna drewniana deska z podpisem miejscowości. Nawet dwie. Tutaj mamy dwóch chłopów. I oczywiście jest informacja. Tutaj Natalia Grala namalowała to dzieło. Tutaj mamy szyby nawet pomalowane. Troszkę chyba farba z tej strony zeszła. Dodatki na bokach i dodatki takie drewniane. Czy to z tyłu jeszcze jest? O, i z tyłu jest wymalowany. Bo pierwszy przystanek, który jest z tyłu wymalowany. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony, jak to wygląda. I tak to wygląda z tej drugiej strony. Teraz jesteśmy w Nowym Pudłowie i przed nami Babie Lato. O, tutaj też nie ma tej informacyjnej tabliczki. Powiem wam, że ten przystanek to widziałem wiele razy.
Bok też wymalowany, ale z tyłu pewnie nic nie ma. Z tyłu tak, na niebiesko. Ktoś kołpaka zgubił. Mam nadzieję, że Wam przystanki się podobają, to zostawcie lajka. To zwiększę zasięgi. A ja jadę dalej. Panna Młoda. Tak się prezentuje Panna Młoda. Dwie buteleczki po winku. Piotr Stachiewicz. O, i stąd możecie dojechać do Poddębic i do innych miast. Bo jesteśmy na przystanku w Businie. Kolejny przystanek znajduje się w Drużbinie. Jest to wiejskie podwórko. Dosyć czysto, może kilka kapsli na dole. Tadeusz Makowski. I tak to się prezentuje. Fajne. Jakieś szczegóły dorobione. Mega. Ogólnie w Drużbinie kiedyś bywałem, a dokładniej często w Borkach Drużbińskich. Mamy ostatni przystanek w powiecie poddębickim. Jest to Rusałka Rudnicka. Tutaj Marcin Jaszczak, obraz autorski. Tutaj mamy nawet podpisane, kiedy to było, w 2020 roku. Nie wiem, o co z tym chodzi. O, jest też poczta. Z tyłu coś będzie? Chyba nie. Więc został jeszcze jeden przystanek trochę dalej, bo niedaleko Strykowa, a powiat poddębicki, a Stryków trochę kilometrów jest, więc wybiorę się tam innego dnia, a zobaczycie to w tym filmie. Oto ostatni przystanek, który znajduje się za Strykowem. Minęło 6 dni od tamtych, które nagrywałem w powiecie poddębickim i mamy śnieg, a jest kwiecień. Chyba to jest ten przystanek, bo nigdzie nie ma tabliczki, ale jest wymalowany. Niby na Google Maps pokazywało mi gdzie indziej. Zaraz tam pojedziemy i zobaczymy. Ten prezentuje się tak. Ale to chyba będzie ten, chociaż nie wiem. A nie, jest Fundacja Tu Brzoza, czyli to byłby ten ostatni przystanek. Więc spoko, jak takie przystanki są robione. Jak podobał wam się vlog, jak spodobał wam się film, to oczywiście łapka w górę, subskrybujcie kanał po więcej. I do następnego. Cześć!